Dzień dobry. Witam ponownie w Teatrze Polskim z okazji Dnia Teatru. Dzisiaj znajdujemy się na pomoście technicznym Teatru Polskiego. Jesteśmy mniej więcej na poziomie e, drugiego piętra garderób, ale na trzecim piętrze nad sceną. Uff. A nad nami są jeszcze kolejne cztery piętra. To tutaj zespół techniczny ma swoje ciągi komunikacyjne w trakcie e, wieszania scenografii, w trakcie podnoszenia jej, wtedy kiedy coś powinno spaść na scenę, kiedy ma się pojawić deszcz albo śnieg, albo po prostu mają lecieć kartki e, z podartego egzemplarza e, spadające z nieba. Tutaj porusza się cała technika. Całe pomosty są zbudowane, wszystkie pomosty są zbudowane z drewna. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć kondygnacji. Obok jest sznurownia. Jest to system lin, który pomaga uruchamiać sztankiety. Metalowe, em, metalowe y, elementy, które poruszają się, na których są podwieszane scenografie. Piętro wyżej. Sztankiet. Metalowa szyna, na której powiesić można wszystko. A oczywiście o odpowiedniej wadze. A nad nami jeszcze dwa piętra. Trzy. Dalej są pomosty techniczne do przejścia e, ponad sceną. Wąskie. Z lękiem wysokości nie radzę. A na samej górze e, poukładane są deski, między którymi są szpary, e, przez które przechodzą te metalowe linie, na których wiszą sztankiety. Tam jest dopiero niebezpiecznie. Tam jest dopiero poczucie wysokości. Pomost techniczny metalowy. Nie wszystko jest jednak drewniane. Ten pomost jest ruchomy, można go opuszczać. To jest górna część okna scenicznego, ramy scenicznej. Na niej powieszone są reflektory. Można ją opuszczać na dół. Tak samo jak e, każdy z mostów oświetleniowych przy pomocy odpowiednich wind elektrycznych. A tym pomostem można też regulować wielkość, wysokość okna scenicznego.
Dotknij Teatru z okazji Dnia Teatru. Do zobaczenia w Teatrze Polskim.